Dziś piąta niedziela zwykła. W liturgii słowa słyszymy o modlitwie. Jest to główny temat. W pierwszym czytaniu słyszymy o Hiobie, który przeżywa straszną dramaturgię w swoim życiu. Giną wszystkie jego dzieci, siedmiu synów i trzy córki. Także prawie że wszyscy słudzy zostają zamordowani. Wszystkie jego bydło zostało porwane i ukradzione. Piorun z nieba zabił wszystkie owce, które posiadał. Sam zachorował na trąd. Żona także go namawiała, by wyrzekł się wiary, by zaczął złorzeczyć Panu Bogu, ponieważ tyle nieszczęść go spotkało. Przyjaciele, którzy przyszli pocieszać Hioba, nie znaleźli odpowiednich słów, ani wytłumaczenia, skąd takie nieszczęścia w jego życiu. Mimo wszystko Hiob wytrwale modlił się. W takiej nocy duchowej zwracał się do Pana Boga. Nie miał żadnej nadziei na polepszenie swojego życia, na zwrócenie swojego potomstwa czy zwrócenie swojego majątku. A mimo wszystko modlił się, wytrwale modlił się. I Pan Bóg tę jego wytrwałość wynagrodził. Ponownie urodziły mu się dzieci, ponownie miał siedmiu synów i trzy córki. Pan Bóg zwrócił także wszystkie jego bogactwa, a samego Hioba obdarzył długimi latami życia. Ten, który się modli z zaufaniem do Pana Boga, wszystko otrzymuje, co jest dla niego konieczne, co jest dla niego potrzebne. Pan Bóg bowiem o wszystkim wie i o wszystkim decyduje. Rozmawiałem kiedyś z pewnym mężczyzną, który opowiadał, że jego syn przeżywał wielki problem. Martwił się dniami i nocami, aż w końcu właśnie ten mężczyzna, tata, mówi do swojego syna: czemu ty się martwisz? Czy Pan Bóg wie o tej rzeczy? Syn odpowiedział do niego: tak, wie o tym. No to niech i on to wszystko załatwi. Potrzeba zaufania, które zdobywamy właśnie na modlitwie. Z kolei psalm mówi nam o tym, że modlitwa jest to słodkie spotkanie z Panem Bogiem. Słodko jest wychwalać Boga, bo On leczy złamanych na duchu, On przewiązuje ich rany. Czyli Bóg jest z tymi, którzy cierpią, którzy doświadczają trudności, którym niełatwo jest żyć. A dalej psalm nam mówi o tym, że On policzył wszystkie gwiazdy na niebie i każdej imię nadaje.
Czyli Bóg z wielką troską i zaangażowaniem patrzy na cały świat. Nie pozostawia ślepemu losowi to, co dzieje się na świecie. On wszystko kontroluje. Nie po to, by kogokolwiek karać, ale kontroluje po to, by pomagać i swoją miłość okazywać. Także i dzisiaj w Ewangelii słyszymy o tym, że Jezus wychodzi w nocy z daleka już od ludzi, z daleka od tłumów, które cały dzień go otaczały, z daleka od chorych, którzy gromadzili się przy drzwiach. Jak to ewangelista napisał, całe miasto zebrało się. Odchodzi na miejsce pustynne, aby pomodlić się, aby być blisko Boga Ojca, aby być w jedności z Bogiem Ojcem. Modlitwę można podzielić na dwie części. Dwa takie charakterystyczne rysy ma modlitwa. Może być to modlitwa osobista, czyli te nasze pacierze poranne, wieczorne, te akty strzeliste, którymi w ciągu dnia zwracamy się do Pana Boga. I także jest ta modlitwa wspólnotowa, czyli uczestnictwo we mszy świętej, w nabożeństwach, czy to nawet w rodzinie, gdy na przykład ktoś odmawia różaniec. Potrzeba jednej i drugiej modlitwy, ponieważ modlitwę można porównać do pociągu. Ta modlitwa osobista jest lokomotywą, która całe nasze życie pociąga ku Panu Bogu, kieruje ku niebu. Nadaje nam takiego entuzjazmu, radości z bycia dzieckiem Bożym, z korzystania z Jego łask. Natomiast modlitwa wspólnotowa jest jak tory, po których pociąg jedzie, aby nie pobłądzić, aby nie wpaść w jakieś fantazje i wyobrażenia. Także i my pamiętajmy o modlitwie, która przybliża nas do Pana Boga, która pobudza nasze serca, naszą wiarę, nasze zaufanie do Niego. Pozdrawiam wszystkich z franciszkańskim pozdrowieniem. Pokój i dobro.